Nie graliśmy jeszcze? Trzeba później odpalić kot i mysz, ale na dwa teamy.
O.
Mhm.
Mhm.
O kurwa, masakra.
O, to, to, to.
To będzie bajka.
To, to rozbijamy się, czy się nie rozbijamy? Bo to jest taki zakręt fikuśny.
Rozbijamy się, lejemy się w chuj.
To nie ma, nie ma tych czułości. W sensie będą, że blisko.
Ja lubię, jak mi ciepło.
Nie no, pizgamy się, przecież to jest gra.
Pizgamy się bardziej jak niż kod i mysz.
Właśnie, to tylko gra.
Z kim ja jestem? Beda.
Ze mną!
Dobra, jestem z kolą, to ja go nie biję. Ten pierwszy raz.
Pa, jak on Czaisz to?
Buła!
Widziałeś, co zrobił?
A to buła!
A, kurwa!
No też to nie pojedziesz.
O.
A, pomyślał. A, kurwa.
Dobra.
I na co ci to było?
Robiłem wszystko, żeby się nie wjebać w ciebie, buła.
To było dobre.
Chłopca, ich mieliśmy lat nie siebie.
Bo ja myślałem, że go trafię.
Pojebany zakręt.
Teraz przynajmniej tutaj wiesz. Jest team, ciśniemy.
No.
Tunelem tutaj za tobą lecę.
Przyspiesz bury. No ci
Nie mogę, to jest gaz, gaz pedale.
Gaz pedale.
Pedale.
Pedał gazu,
Nie, gaz pedale.
Kurwa. Teraz chłopca ja się łapię za tunel.
Widzę.
Pedały do, pe, pedały do gazu. Jaki co?
<laughs>
Kurwa.
Szósty, ale żółty gonię.
On jest urodzony.
A ja metro jadę jako jedyny. A nie Fordem jakimś śmiesznym.
Nie daj mu się tam beda.
Ej, widzicie tam te fabryki jak kurwa kopcą?
No co właśnie z tym...
To do Kraków?
Te, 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 te pedały do gazu są teraz dość logiczne.
Beda.
Pedały do gazu.
Gubisz jakieś te części buła.
Kurwa, bo to Williamsem chyba jadę.
To oszczędzaj
Może być Williamson.
A mi zajebał.
No pytałem się, jak gramy.
<laughs> Pytałem się, czy mogę ci zajebać.
Ale ja się nie gniewam. Ja czekam na najbliższy zakręt.
Nie ma sprawy.
Ważne, żeby mieć gaz w pedale i ciśniemy.
O, to, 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 to.
Coś ci nie wyszło, beda.
Poniosło mnie.
Nie daj się tam niebieski.
Nie no, nie wiem, gdzieś Chodź mi są, chłopie.
Są beznadziejni.
Nie tak.
Coś kurwa cienki na ten zakręt.
A co tam, dojedziesz go beda, czy nie? O, dobra.
No, tak, kurwa, ciężko będzie tak.
O.
Tak wiesz.
Bo jak coś to przyham... jak coś to przyhamuję.
Nie no, jedź. Thompson coś zrobił.
Racji, ragacji.
I nas wyprzedził obydwóch.
Ja no, kurwa mać, ale nas chuja.
Ale- Ale to drużynowo,
Ale was porobiłem, bo że jesteście beznadziejni.
drużynowo zrobiliśmy to zajebiście.
No ja mu tak chciałem wyjebać, tam na wstecznym pojechałem. Mm.
Elegancko to zrobiliśmy.
Lexus Retire.
Czy ty, Lexus, nie masz włączonej asysty hamowania czy czegoś?
O, nie, nie miałem, ale teraz sobie włączyłem stabilizację i coś tam jeszcze.
Chłopca miałeś jednak jechać.
Ja bez żadnych asyst jadę i was...
Ważne punkty by były.
Mamy punkty.
No, dlatego teraz wszystkie włączyłem.
To jest tylko podsumowanie, teraz są oficjalne.
Ładnie.
Mało tracimy.
Czołówka wszyscy w innym aucie jadą. Hmm. Interesting.
Lexus.
Kole, jak ty zrobiłeś, że ty wygrałeś? Już wolny jesteś.
Cheatosy włącz.
Czasem się zdarza. Na U S A też się zdarzyło i teraz na ruski rok.
Nie mogę z tego, kurwa, co Bury powiedział.
Bo Monaco. Lexus, dawaj dwa trzy robimy.
Co powiedział Bury?
No, że ma gaz w pedale, nie?
A.
Pedały do gazu.
<laughs>
Znajdź tutaj jakieś te kotłownie.
Chłopcy, bardziej jesteśmy pierwsi!
Zobaczcie, kto za wami.
Trzymamy ich tam za nami.
Dawaj, ostro,
Rozjebiecie się na pierwszym zakręcie.
Robimy ścianę, nie biorę, nie wezmą nas.
Start życia.
No, <laughs> Hubert wszystkich przepuścił.
No to chyba, że.
Ten nie hamował w ogóle Bury. Ale tu się smyrnąłem.
Nie. Wende Vendetta się szykuje.
Dajesz Jacobix.
Wyjeb mu.
Co jest?
O kurwa.
Wow.
Co tu się stało?
Jak
Dobrze,
Skandal w chuj.
Jadę po tego pierwszego, jestem lepszy w rozwalaniu niż ty.
Ła, wygrałem! No to
Sorry, sorry.
<laughs> Sorry, sorry, kurwa.
Jeszcze, jeszcze dziesięć kółek beda.
<laughs> To nic,
No ty kurwo!
Koła, gdzie jesteś?
Z tyłu.
Drugi byłeś.
Zaraz będę.
Ja z ósmego na czwarte beda.
Dobrze.
Ewo to jest moc. A nie jakieś renówki, kurwa.
Pierdolone zderzaki.
To już dwa tysiące... O. Nie no, jeszcze mnie zahaczył oczywiście, kurwa.
Kurwa, tu mi wyjebie na tym zakręcie teraz. Na
Nie, za daleko jestem jeszcze, nie martw się.
Bury, widziałeś, jak się nie zmieściłem?
Nie, nie spojrzałem.
Jacobo, który jesteś?
Drugi.
Dobrze, utrzymaj to.
A chcę być pierwszy.
Jesteś na podium, ciesz się.
No tutaj mnie tu nie rajcuje. A Beda jedzie jak pijany. Źle jedzie.
On źle jedzie, tak się nie jeździ.
Nie ma gazu w pedale.
Ewidentnie.
Nie, nie ma pedała w gazie.
No. No, z zderzakami mnie bije.
Gaz, pedał, jazda.
Kurwa, to kto jest?
Co tu się kurwa dzieje?
Kondiash mnie wyprzedził. Się obsrałem.
Nie, no czemu mi to zrobiłeś?
Szybko, szybko, kurwa!
O chuj. No i dla każdy mi wyjebał. No i z pierwszego na pizdę.
Uff!
Jakobik lecisz.
Ale mi bury prawie wyjebał.
<laughs> Dostałeś się.
Kurwa, każdy po kolei mi je, pije.
Co mam teraz zrobić? Mam być hamem czy nie?
Bądź hamem w chuj, jak
Dobra, Beda! Jak, jak mi mówisz, tak zrobię.
<laughs> Tak zrób, nie pierdol się tam.
Jestem... Ja jestem hamem, nie szanuję nikogo.
W internecie bądź sobą, chyba że jesteś Kondiaszem, wtedy bądź kimś innym.
Tak. Chciałem go przeczekać. Nie wyszło.
Kurwa jebana.
Taki z tyłu niebieski.
Chłopca na to nie za szybko.
Ty, Kola, gdzie ty jesteś? Bułczan jest czwarty, co ma być?
Wiem. No mnie rozjebałem.
O, poślizg straszny.
O, co jest? Obróciłem się.
Ale ty jesteś łeb, kurwa. Bo... <laughs> Ja pierdolę. Jakbyś tak innych załatwiał, a nie mnie.
No i Kola też poleciał.
Kurwa.
Patrz, idziemy, dobrze jest, teamowo.
Kondiash. Lepiej, lepiej mnie przepuść.
Teamowa kasacja.
Team Orders.
Patrz jak to leci, kurwa, bokiem na tym zakręcie gówno.
Kola, gdzie jest drugi niebieski?
W drugim miejscu.
Ostatni.
Ale drugi nie... A, dobra.
A.
Weź go tu do wewnętrznej.
Popchnął mnie. Brutalnie mnie popchnął.
Jadę.
I tak się z pierwszego spada na siódme.
Kurwa, zderzaki mnie prawie zajebały jakieś dziwne. I przez to bury się zbliżyli, bury mi wykurwi.
A, nie hamuje!
Dawaj bury, walnij go.
Jedziesz, Hubson, jedziesz!
Ta walka.
Ile tu jest zderzaków?
Dawaj go tam.
No nie, na zderzak najechałem.
Nie.
Nie kłam. Sam się wyjebałem.
Dobrze, Beda, ciśniemy.
Kurwa jebane gówno! Oj chuj.
Gdzie ty jesteś?
Co ty tam zrobiłeś?
Ścianę zajebałem.
Tu ktoś tyłem.
No chyba ty.
Depnij na torze.
Tu ktoś tyłem jedzie, kurwa.
Ciekawe kto.
Kurwa, przecież to było pewne.
Karma.
Pies warszawski.
Ej, Beda.
No.
Bo my już nie dogonimy przodu, to ja ci tu pomogę.
<laughs> Jestem blisko.
Sorry, kola, trzeci dojadę. Wyżej nie dam rady.
Dobrze.
Będziemy, będziemy za tymi czerwonymi.
Ej, no chłopca, teraz to, teraz to sobie przejebałeś.
Kurwa i wyszło jak zwykle, chłopca.
<laughs>
Dajesz
Było, było stressful.
No tu się jeszcze będzie działo.
Kurwa, myślałem, że cię tam trzymam. <laughs> Ale tam się...
Znowu fioletowy robi żółty, dobrze.
Boże. Ale tragedia, Beda.
<laughs> Mi się podoba ten teamwork.
Kurwa.
No żółci to mnie ładnie niszczyli przez pół.
We dwóch mu wyjebaliśmy, a on nas wyprzedził.
Teraz.
Dobra, Jacobik, drugie miejsce nam też pasuje.
Nie, pierwsze ma być.
Dobra.
Głupi jesteś.
Chłopcu, chociaż na podium trzeba się utrzymać.
No ja wiem.
Trzy są?
Cztery.
A to ostatni wyścig, dobra.
Nie, jeszcze dwa.
Nie, dwa. Teraz...
Nie, dwa.
Dwa chyba.
Dwa, dwa.
To kurwa, co to są za kłamstwa do chuja?
Podobno dwa.
O nie, śnieg.
Nie, bo trzy. Trzeci jest.
O, w śniegu, o idealnie, tu się będzie.
Jeszcze dwa.
Tu Ewo poleci, chuj.
Nie. Tylko dwa.
A teraz ty musisz być szybki, Kola. Ja nie dam rady, nie umiem.
Dobra.
Zimówki założone.
Jak dobrze wystartuję, to pójdę.
Ja jadę na płozach.
Beda.
Ja, ja.
No.
No zajebiście.
Tym razem działamy z osobno, zero teamworku, dobra?
Dobra. <laughs> Zero teamwork.
Czemu czerwoni z przodu jadą?
Je, je, jedziemy swoje.
Hubson, uważaj na pierwszym zakręcie. Jak bez teamworku, to uważaj.
Ło!
Kurwa, bury.
No bo kurwa zawsze tak się kończy.
<laughs>
Teamwork.
O, katraga.
Nie? O, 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 dzięki, dzięki, dzięki.
Nie ma za co. <laughs>
No Kondi kurwa to z tyłu
Tak,
Ale poszli.
zamula.
Poszli, znaleźli.
Dobra. Stabilnie, jest stabilnie. Ej!
No jedź!
No kurwa, puść mnie. A tam.
Myślę, Hubson, że my się nie musimy pizgać, tylko wyższe lokaty, nie?
tak, tak, tak.
No.
<laughs>
Bo ja przypomnę, to nie jest
Teamwork.
No to spróbuję, spróbuję coś wywalczyć.
Destruction Derby.
Tak, dawaj Kola, jedź tam, bo tu
Jadę, jadę.
O, jest, jest, jest.
Kondiash jedź.
O, ty chuju. <laughs>
O kurwa.
Ja się chciałem włączyć, nie dali mi.
Ale mi wyje.
<laughs> Nie widziałem
A ja tego lekko, ja,
Cześć Kola.
innego ratunku.
ja tak go lekko smyru, smyru, kurwa, on wziął.
No ale no nie mogłem, nie, mo <laughs> nie mogłem skręcić.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj Kola.
Bu Bury to był ładny awans tutaj.
O,
<laughs>
O, wywalczony współpracą. <laughs> Bo byśmy się dawno rozpierdolili.
o ja się obróciłem.
O kurwa.
Kondi, double teamwork.
<laughs> Ewidentnie.
Kondi, daj żyć!
Słucham. No to nie jedź w las, debilu. <laughs>
Ja umiem inaczej.
Kurwa, loto.
O, panie, kurwa.
O, to się tak nadział fajnie.
Co to za mną poleciało?
No to ja. Ty Kola, jak ty jesteś siódmy?
O, cześć Kondi.
O kurwa, żółci mnie zaraz wezmą w kleszcze. Muszę im wyjebać.
<laughs>
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Nie trafiłem w Kondiego.
Kurwa, nie miałeś go trafiać.
<laughs> Jak to nie? Teamwork.
Nie no, jedziemy swoje, bo jak mamy teamwork, to się wszystko jebie. No mówiłem.
Widziałeś? To on ci zrobił. Ja cię ustawię, o patrz. Roztrzymaj.
<laughs> O kurwa.
No i chuj, mamy kurwa ostatnie.
Nie ustawiłem cię? Nie.
Cześć, dobry.
E?
Już jeszcze dużo pozbyło. Bury! Ja tylko słyszałem jeb. Nawet nie wiem, co się stało.
Tragedia w chuj.
No i dobra, tak jak co mówisz.
Była ja, jak tam nie nudzisz się?
No właśnie.
Jak ci się nudzi, to poczekaj.
Nie no, jedź, jedź.
Przyzwyczajony jestem.
Kondi, jadę po ciebie.
Dobra.
Beda, zobacz tu.
Czekaj chwilę.
Fajne drzewa są.
Myślę, że nie muszę, nie muszę się zatrzymywać, bo tu kola mnie wyjebie zaraz.
O, dobra. Kopii.
To właśnie, wywal kondiasza, wywal.
Dobra, zaraz.
Albo wstrzymaj go chociaż. A on jest czerwony, remember.
Co czerwony to co najlepsze, co?
Nie, najgorszy.
No też jak w Eresie na U S A, nie?
Wyjebie mnie? Tak, myślałem. O, dobra.
Kurwa, wiedziałem, że mnie obróci.
Nie udało się.
Jadę, jadę.
Jaki był.
Co to było, Lukson? Ja pierdolę.
Ja sobie jadę, wyjebałem w bedę nade mną burę.
Nie pierwszy raz.
To jest golona team.
Kola, jak my to zrobimy? Musimy go jakoś wyeliminować.
Puść mnie.
Dobra, jedź, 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 jedź.
Dobra,
Chłopcy, ale dwóch niebieskich jest za nami, jest dobrze.
Damy radę, patrz teraz.
Trzecie utrzymiemy.
Nie wiem, zaspamuj mu Steama czy coś.
Trzeba się tu
Kurwa mać.
Jeszcze można powalczyć.
Dobra, jadę tam,
Fioletowi, fioletowi są słabi.
Idealna linia.
Nie, kola, wróciłeś mi, ty debilu.
Kurwa jebane, bo...
Nawet mnie nie
Patrz, co ja zrobiłem. <laughs> To samo identycznie.
No, wypuściłem cię, to teraz dogoń tego kondiasza, nie?
Gonię, gonię.
Ja, ja bym dogonił.
Ostatnie okrążenie, Hubson.
Ma turbo.
Ale szybki jest.
Masz dużą przewagę, możesz pełną lufą jechać.
Jestem jak
No właśnie widzę, że się wywaliłeś.
Ja pierdolę.
Ej, nie daj się im.
Spokojnie, oddaj karę trzy sekundy za ścinanie.
Ty masz pięć.
O kurwa.
Za niesubordynację.
Ostatnie kółko, Beda.
Jadę już ostrożnie, żeby mnie niebiescy nie wzięli. Bo...
Dobra, lepsze to niż nic, Jacob.
No ta, nic. Ty jesteś nic.
No i cyk, dublecik.
Ale Hubson, na drugim okrążeniu przez chwilę byliśmy na pierwszym, drugim.
Tak jest. Red Team Rules.
Perfekt.
Raz przez chwilę, a raz wcale.
Jeszcze jestem lepszym z fioletowych. <laughs>
O, poczekaj.
Jadą.
Całość mnie obróciło, kurwa.
Dobrze, jebnijmy się na mecie, niech nas wezmą.
O! <laughs> To teraz.
Eee! <laughs> To był dobry wjazd.
Sami oni.
No.
Spokojnie, jeszcze nadrobimy Jacobix.
Mamy to. Trzecie miejsce jest.
<laughs> To się dwie grupki ułożyły.
Jeszcze jeden wyścig.
Musisz jakoś tak zrobić, żeby oni skończyli na trzecim, na pierwszym.
To chyba wymaga poświęceń.
No właśnie, wiem. Ja jadę metrem.
Kolejny popierdala pod ziemią.
Dwie linie tylko mam te radiowe.
Beda, to jest twoja mapa.
To jest dziesięć, dziesięć
Moja mapa. Ja lubię piach.
Ale czemu, czemu oni zawsze startują pierwsi?
Nie, pięć. Nie, Kondiash z tyłu jest.
Ja jestem siódmy dopiero.
Ale był
Ale dostaniesz bułę na tym zakręcie.
Wypierdalaj.
A tam.
Dawaj kola. Dobrze.
Trzeba myśleć.
Wiedziałem, że to startując pierwszy to nie jest.
To jak na rankietach w F jeden.
O kurwa.
Czyli co, co niebiescy robią tak wysoko?
Jak? Góry?
Jest.
Bury.
Kurwa jebane, kurwa!
Bury już nie, nie będzie już wysoko. Nie jest, dobrze.
Buła, musisz tam powalczyć, bo jestem kurwa ostatni.
Tu zostaniesz, Kondi.
Kola, ty jedź, ja się nim zajmę jakoś.
Kurwa.
Ale poszedł.
O, się zająłem, no.
No dzięki w chuj, kurwa.
Kondi, mojego teammate'a bijesz?
Tak.
Zaraz tam jadę.
O linia.
Jacobis, kurwa.
Co?
Jesteś chuj jednak.
A co, co ty chcesz?
Blokujesz mnie.
No, co mam robić?
Opuścić.
Jak mnie wyprzedzisz, to cię puszczę.
Aha.
Dzięki.
Spoko.
<laughs> Co tu się odpierdala?
<laughs> Witamy na tyłach Kondi.
<laughs> Ja tu pierwszy raz.
Rzadko kiedy masz okazję być, więc...
<laughs>
Robię co mogę, Kola, obróciłem go nawet.
Dobrze.
No ale on jest cały czas trzeci.
Ale pizdy.
Ale damy radę. Na takich misjach to wygramy.
Nie, nie wygramy.
Wygramy.
Nie.
Na moją odpowiedzialność.
No tak, Kondiash zaraz się nagle pierwszy zrobi, zobaczysz.
Się zesra.
Nie, spokojnie, my tu pilnujemy, że nie był z przodu.
No.
Dziękujemy wam, panowie.
Potwierdzam. Nie ma sprawy. A już nie.
Na milimetry.
Uciekaj, uciekaj, bo Bułczan chce zemsty. Czemu tak szeroko?
Twoje auto chyba sprawuje się lepiej.
Metro w sensie?
Co?
Co ty powiedziałeś do mnie?
Twoje auto chyba się sprawuje lepiej tutaj.
No to się pytam, czy metro. No ja myślałem, że ja jestem głupi, a jednak ty wyszedłeś na głupiego.
Hubert bałagan robi.
Ej, nie, Jacobis ma D R S już.
Kola. Jedź.
Spokojnie.
Ale chyba.
Ja cię jeszcze...
No jadę. Dobra, jedź, jedź, jedź.
Już my, myślałem, że będzie ostra fanga, nie? Ale...
To mnie teraz nie strzel.
Widać, że cipy jak w Mercedesie.
No wiadomo. Jest podział na kierowcę numer jeden i numer dwa.
Nie sądziłem, Kola, że ty się godzisz na bycie kierowcą.
Teraz czego się spodziewać, kurwa?
Ola zawsze był wingmanem.
W takim ustawieniu.
No co ty gadasz, Kola? Przecież my nie wygramy tego. Bułczan tyle punktów na chapie.
Damy radę.
Spróbuj go rozbić, zatrzymaj się.
Nie, to jest zbyt ryzykowne.
Będziemy drudzy, bo jestem trzeci.
No ja mówię, no przecież ty jesteś kola...
Wygramy.
Kondi jest szósty.
Zobaczysz, wygramy to.
Nie wygramy.
No to wyścig tak.
No wygramy.
Nie wygramy.
Się zesrasz, nie wygramy.
No, ja robiłem co mogłem, ty nic nie zrobiłeś. No zobacz, przegraliśmy to. Kto? Kto niby?
Wygraliśmy, zobacz, patrz.
No i kto? Kto niby? No.
No ty, ty to się nadajesz, do takiej jazdy.
No mówię, że przegraliśmy, ty.
Ale kola, kola, kola.
Dobra, nie chcesz za mną teraz pojeździć?
A my? Beda?
Patrz teraz, patrz teraz, Jacobik, co się dzieje.
Chyba...
Niebieski wyprzedziliśmy. Chyba.
O, patrzę, patrz. My mamy dziewiętnaście. Czerwoni mają trzynaście.
Ej, nie, kurwa. Nie, tak, bo porówno jesteśmy z nimi.
No, no, a tamci mają po dziesięć. No i co?
Patrz, no mówię ci.
No, no. No.
<laughs> No.
I zobacz teraz, patrz, zobacz.
Uwaga.
Właśnie twoje miejsce z jedenaście wyleciało, cześć.
Kurwa!
<laughs>
Jakby, jakby Kondiash był niżej, to byśmy wygrali.
Jakbyś zrobił coś ci kazałem, to byśmy też wygrali.
Za mały, za mały prosty powodzenia był.